Dzień dobry. Mam nadzieję, że z dużą radością wspólnie wejdziemy w nowy tydzień. Do tego zapraszam. Dziś na pokładzie Rozmawiam, bo lubię o godzinie 20:30 Jagoda Bzowy, psycholożka i psychoterapeutka razem ze swoją książką zatytułowaną Jak unikać toksycznych facetów. Ja od razu mówię, że do tego tytułu podejdziemy umownie, bo oczywiście toksyczność nie ma płci. To jest książka, która w dużej mierze opowiada kobiece historie, które stanowią zdecydowaną większość pacjentek Jagody, ale też chciałam zaznaczyć, że w tych opowieściach znajdziecie zarówno kobiece, jak i męskie historie. Ja też sama się przyznam, że czytając miałam takie momenty, kiedy wracały mi różne wspomnienia z przeszłości. No i pojawiali się tam zarówno toksyczni mężczyźni, jak i moje własne toksyczne zachowania. Kładę rękę na sercu, tak też było. Człowiek czasami nawet nieświadomie zachowuje się w taki sposób, który może krzywdzić innych, który może prowokować różnego rodzaju sytuacje i warto się w tych historiach, które są schowane w tej książce, przejrzeć, bo tak to jest, że w historiach innych ludzi potrafimy się czasem przejrzeć jak w lustrze i do tego z całego serca namawiam, szczególnie jeżeli łapiecie się na tym, że powtarzacie pewne mechanizmy, wchodzicie w bardzo podobne sytuacje, nie do końca wiecie, dlaczego tak się dzieje. No i okazuje się, że bardzo często działamy trochę na takim autopilocie, czyli uruchamiamy mechanizmy, które na przykład znamy z dzieciństwa, uruchamiamy takie skrypty z przeszłości, które kiedyś pozwalały nam przetrwać, na przykład w dzieciństwie, ale w dorosłych związkach już kompletnie nie mają racji bytu i o tym naprawdę warto rozmawiać. Tak się zastanawiam i zadam to pytanie już teraz. Kiedy słyszycie miłość, to z czym ta miłość wam się kojarzy? Czy to jest emocjonalny roller coaster, czy to jest spokój? Ja dzisiaj wybieram spokój. Zdecydowanie. Bardzo jestem ciekawa, jakie odpowiedzi pojawią się po drugiej stronie. Słuchajcie, czasami jest tak, że lęk przed samotnością pcha nas w takie relacje, które mają naprawdę niewiele, czasami nic wspólnego z radością bycia z drugim człowiekiem. Mało tego, bardzo długo przed światem i przed sobą potrafimy zakłamywać rzeczywistość, usprawiedliwiać partnera czy partnerkę. Sami siebie przekonujemy, że może warto się jeszcze pomęczyć, że może kogoś zmienimy, może sami jesteśmy w stanie się zmienić. Myślę, że taki moment zatrzymania i dojrzewania do konfrontacji z prawdą to jest bardzo ważna rzecz i w tym, żeby zobaczyć prawdziwy obraz sytuacji, a nie jakieś nasze wyobrażenia o drugim człowieku, żeby skończyć z iluzją, no to warto wybrać się na psychoterapię i o tym, co się wydarza w gabinecie psychoterapeutki dzisiaj z Jagodą Bzowy, bez wątpienia porozmawiamy. Zapytam Jagodę między innymi o to, o czym pisze w książce, jak rozpoznawać zachowania pasywno-agresywne. Spróbujemy też Jak często ludzie nieświadomie grają w różnego rodzaju gry i nawet nieświadomie krzywdzą innych, bo to nie zawsze musi wynikać z jakiegoś wyrachowania czy z manipulacji. Również kiedy nie uświadamiamy sobie swoich skryptów z przeszłości, to też pozwalamy innym na przekraczanie własnych granic. Warto te momenty zidentyfikować, nazwać, żeby później budować satysfakcjonujące, dojrzałe relacje, które są po prostu radością bycia z drugim człowiekiem, a nie nieustannym roller coasterem. Udało się w końcu wymówić to, o co mi chodziło. Zapytam też na pewno Jagodę Bzowy o to, dlaczego na przykład na początkowym etapie relacji tak pociągające bywają osoby narcystyczne. Porozmawiamy też o tym, dlaczego tak zwane godzenie się w łóżku na dłuższą metę naprawdę się nie sprawdza, nie działa. Zapytam też Jagodę o to, nad czym się zastanawiam od dłuższego czasu. Czy to trochę nie jest tak, że część kłopotów w naszych związkach nie wynika z takiego, nazwę to, nadmiernego romantyzowania miłości, czyli te opowieści o dwóch połówkach jabłka, o tym, że seks po prostu sam z siebie powinien działać, opowieści o tym, że ludzie w zasadzie powinni czytać w swoich myślach. Myślę sobie, że bardzo trudno jest nam przyjąć takie stwierdzenie, że związek, jak każda rzecz, która przynosi satysfakcję i radość, wymaga pracy i wymaga otwartej komunikacji. O tym dziś na pewno będziemy rozmawiać. Przyjrzymy się też o tym, jaką postać może przyjąć obsesyjna zazdrość. Myślę, że sporo przykładów Jagoda Bzowy ze swojego gabinetu może przytoczyć z różnych opowieści pacjentów, pacjentek, z którymi się spotyka na co dzień. Na pewno w dużej mierze skoncentrujemy się na tym, jak takie style przywiązania, których uczymy się w dzieciństwie, wpływają potem na nasze dorosłe wybory. Przyjrzymy się też takim zdaniom, które w założeniu czasem próbują podważyć nasze zaufanie do własnych uczuć. Myślę o takich zdaniach jak przesadzasz, histeryzujesz, nie znasz się na żartach. Takim zdaniom naprawdę warto się przyjrzeć. Namierzymy też źródła perfekcjonizmu i docenimy mądrość ciała. To jest bardzo bliski mi temat. Porozmawiamy o tym wszystkim dziś o godzinie 20:30. Jagoda Bzowy razem ze swoją książką Dziś na pokładzie rozmawiam, bo lubię. Zapraszam, proszę też zapraszać swoich bliskich, znajomych. Spędźmy wspólnie ten wieczór i to będzie też szansa na to, żeby zadać swoje pytania. Z przyjemnością je Jagodzie dzisiaj przekażę. Do zobaczenia.